O! Kocham siebie. <laughs> No, kocham siebie. Już teraz kocham, po prostu, no tak kocham siebie, że po prostu, o Jezu, no taka miłość we mnie jest wielka, ogromna do siebie, że muszę tą miłość uwolnić, pokazać ją światu. Tak kocham siebie. Kurwa, to nie ma nic wspólnego. Bo wie pan, panie Gabrielu, ja bym chciała, żeby mój facet się inaczej zachowywał. Czy możemy popracować wspólnie razem? No bo trzeba go zmienić. Oczywiście przejaskrawiam pewne rzeczy w tej wypowiedzi, ale w tym przejaskrawiony sposób tak można by było tak mogłoby wyglądać nastawienie wielu osób, które myśli o tym, żeby przyjść na konsultację, ale jeszcze przed rozmową ze mną. Nigdy w życiu, bo zobaczcie, tego typu nastawienie sugeruje, że ja wam jakieś dam narzędzia, które mogłyby pomóc wam manipulować waszym partnerem, żeby zaczął spełniać wasze oczekiwania. Jestem daleki od takiego zachowania, bardzo daleki, bardzo daleki. Po pierwsze, trzeba zrozumieć, że nasz partner nie jest po to, żeby siedzieć nam na grzbiecie. Jest po to, żeby wiele rzeczy nam wskazać, pokazać. Jest pewnego rodzaju nauczycielem, mentorem. W całym zagmatwaniu tych słów, nawet wtedy, kiedy... O! Prawda? Nawet wtedy, kiedy siedzi z browarem w ręku przed telewizorem, to wyobraźcie sobie, że w wspaniałości <laughs> męskiej energii <laughs> tu też może się stać waszym mentorem. I to nie dlatego, że nauczy was piwa pić i oglądać telewizję, absolutnie, tylko że pokaże wam właśnie może czego nie chcecie. To na takim płytkim poziomie mówię, nie? Każdy człowiek na naszej drodze zawsze jest po coś. Zawsze z czymś do nas przychodzi. Pozornie myślimy, że przychodzi z jakimś problemem do nas. Pozornie myślimy, że przyszedł nam uprzykrzyć życie. Pozornie myślimy wiele rzeczy. A jak już niepozornie myślimy, to myślimy życzeniowo i roszczeniowo. Co on by mógł dla mnie zrobić? Co by musiał zrobić, żebym mogła go pokochać? Dalecy od zrozumienia tego, że miłość poprzez pryzmat oczekiwań jest daleka od prawdziwej miłości, niestety wchodzimy w tą grę. Ale gdybyśmy się zastanowili, zobaczcie, tak naprawdę, jak już jesteście, zastanówcie się. Wyświetla się wam moje wideo, łokieć mnie boli. Wyświetla się wam moje wideo, nie? Nie bez powodu.
Nie bez powodu to się wyświetla. To nie jest jakiś magiczny algorytm, który teraz zrobił Totolotka i wyświetlił wam Brzozowskiego, bo to żadna nagroda, się nie oszukujmy. Ale co teraz? Zobacz, takie wideo, taki content, taka treść, ty to siedzisz, oglądasz. Czy myślisz, że nie ma w tym powodu? Tutaj takie przed chwilą było ładne zdanie, w takim moim przepływie, nie wiem, czy zauważyłeś. Pięknie złożone, bardzo ładne. Poczułeś? Poczułaś? Może właśnie po to. W życiu nic nie dzieje się przypadkowo. Wszystko jest złożone, ale jednym wielkim chaosem, który de facto nie jest chaosem. Czemu wypowiedziałem te słowa, które wypowiedziałem? Co pchnęło mnie, żeby w ogóle nagrać te wideo, żeby wypowiedzieć te słowa w tym wideo? I akurat ty, że ty teraz słyszysz te słowa. Skąd ten ciąg przyczynowo-skutkowy się wziął? Gdzie był jego początek? Czy ja postanowiłem, że te wideo wyświetli się akurat wam? Czy wy postanowiliście, że akurat te wideo obejrzycie? No nie, zobaczcie. Czy to sugeruje, że jest jakaś siła wyższa? Bóg? Energia? Wszechświat? Nie ma to znaczenia. Nie ma to znaczenia tylko i wyłącznie dlatego, że my nie jesteśmy po to, żeby dywagować na ten temat, czy jest Bóg, czy jest energia, czy Mohamed, czy ktokolwiek inny. My jesteśmy tu po to, żeby być w chwili obecnej, żeby cieszyć się z obecności, a nie oczekiwać tylko i wyłącznie pozytywnej, dobrej energii. Jesteśmy tu po to, żeby doświadczać złego, dobrego, przyjemnego, nieprzyjemnego, słodkiego, słonego, gorzkiego, kwaśnego. Chociaż to nie przeciwieństwa, no to nieważne. Wybierając sobie za cel, moim celem jest w życiu być szczęśliwym. To kiedy ten cel zostanie osiągnięty? Kiedy poziom twojego szczęścia będzie taki, że powiesz, dobra, dosyć, osiągnąłem swój cel? Nigdy. Czy w tym wypadku nie przyjdzie ci rozczarowanie z niemożnością osiągnięcia swojego celu, który ci sobie wyznaczyłeś? Czemu nie możemy wziąć życia na luźno? Czemu my musimy jakieś cele dziwne wyznaczać? Po co to? To jest sabotaż. To jest wewnętrzny sabotaż na to, żeby tak naprawdę nigdy w życiu nie być szczęśliwym. Szczęśliwym jest się, kurwa, jego mać tu i teraz. Nie tam, nie tu, nie w przyszłości, nie w przeszłości, tylko i wyłącznie tu. W przeszłości byłeś szczęśliwy lub szczęśliwa? To jest echo. Pamięć. O, ale tam było dobrze, o Jezu. A może w przyszłości chcesz być szczęśliwa? Kiedy? Za 2 dni? O Jezu, niespełnione oczekiwanie. A może, kurwa, nie wiem, będziesz miała 82 lata.
No, jestem, ale za mało. To nie na tym polega. To jest wytwór naszego umysłu, który tam kotłuje się, mówi, że jakiś cel trzeba, cel trzeba, cel trzeba, cel. A to trzeba doświadczać. Trzeba mieć coś tam, co się chce, owszem, ale nie za wszelką cenę teraz przejść. Dawaj, kurwa, brrr, dawaj. Nie mam! O Jezu, jak mi źle, jestem nieszczęśliwy, bo nie mam tego, czego chciałem. A gdzie doświadczanie? Z tymi celami to jest tak, jak kurwa kiedyś Pawlak powiedział, żebyś ty stał w wodzie i wody prosił. Życie jest piękne w swoim domyśle. Nasze perspektywy na te życie sprawiają, że nie jest piękne. Ale ono nadal jest, tylko że w naszym pojęciu nie jest. Kiedyś doszedłem do takiego punktu w swoim życiu, gdzie nienawidziłem tego życia. Mówię, co za chuj? O co tu chodzi? Czy to życie mnie trenuje? Jakąś siłę we mnie? Chce mnie złamać? Podsuwa mi takich ludzi, którzy mnie w chuja robią? Podsuwa mi takich, a nie innych? Dzisiaj wiem i mówię dziękuję. Każdy moment, każda sekunda mojego bólu, każda sekunda mojego szczęścia w przeszłości była tak cholernie potrzebna, niewyobrażalnie potrzebna, tak cenna, taka brak słów po prostu. Dzisiaj to wiem. Wcześniej tego nie wiedziałem. Wcześniej w swój żywot wrzucałem bardzo dużo oczekiwań, a jak miałem bardzo dużo oczekiwań, to miałem bardzo dużo rozczarowań, bo to jest ściśle z tym powiązane, bo twoje oczekiwania są właśnie po to, żebyś zrozumiała, że niepotrzebne są oczekiwania do tego, żeby być szczęśliwym, a tym bardziej nie są potrzebne spełnione oczekiwania. Do pewnych rzeczy trzeba w życiu dorosnąć. Żeby natomiast do tych rzeczy dorosnąć, trzeba się otworzyć na życie. Otworzyć się na życie to znaczy trzeba czuć. Trzeba czuć siebie, trzeba czuć innych. Wbrew pozorom, żeby to wszystko doświadczać, niepotrzebne są nam zmysły dotyku, węchu, smaku, wzroku i tam jeszcze jakieś chyba są. No nie. Nasze życie jest pełne paradoksów. Ten duchowy rozwój, holistyczny rozwój jest pełen paradoksów. I tylko i wyłącznie właśnie po to też, między innymi, żeby zrozumieć ten pierdolnik, który jest w głowie, który nie potrafi ogarnąć paradoksu. No bo jak coś jest zimne, to nie może być gorące, prawda? No i chuja prawda. Zrób sobie test. Weź zimną, lodowatą wodę, weź gorącą wodę i wsadź sobie paluszki tak. I teraz powiedz potem, która to jest zimna, która to jest lodowata. Obie będą gorące.
Życie jest pełne paradoksów. Dopóki tego nie zaakceptujemy, tych paradoksów, że nie na wszystko jest strategia, że nie wszystko da się przewidzieć, że nasze szczęście jest tu i teraz, a nie nigdzie indziej. Wtedy takie życie robi się lżejsze, prostsze. Wiecie, zobaczcie, co za tymi słowami tak naprawdę się kryje. Kryje się szeroko pojęta akceptacja, zrozumienie, znajomość siebie, innych. Ale kiedy się poznaje siebie i innych, no trzeba to zaakceptować. Kiedy się zaakceptuje na przykład siebie, no to za akceptacją stoi miłość własna, ale trzeba poznać najpierw siebie, żeby siebie zaakceptować. Natomiast żeby pokochać siebie, trzeba siebie akceptować. No i to jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy, a czasami mam wrażenie, że my zaczynamy się kochać. O! Kocham siebie! <laughs> No, kocham siebie! Już teraz kocham, po prostu, no tak kocham siebie, że po prostu, o Jezu, no taka miłość we mnie jest wielka, ogromna do siebie, że muszę tą miłość uwolnić, pokazać ją światu. Tak kocham siebie. <laughs> Kurwa, to nie ma nic wspólnego. <laughs> Ja bym chciał, żebyście wy czasami poczuli to, co ja. I da się to zrobić, tylko nie przez telefon, nie przez internet, osobiście. Jest taka opcja, szansa. Tę wewnętrzną harmonię taką zgodę, wiecie, wewnętrzną. Ja wiem, że do niektórych to słowa to są kurwa czarna magia, nie? Ale to jest przepiękne, taka wewnętrzna harmonia, zgoda na pewne rzeczy, a nawet zgoda na brak zgody. Tylko że ten brak zgody i tak nic nie zmienia, bo jest zgoda. I w tym całym poplątaniu, popierdoleniu, w tym całym paradoksie, tak jakby, w tym całym chaosie jest spokój. Kurs cudów o tym był. Nie wiem, czy pamiętacie, oglądaliście o tym właśnie spokoju wewnętrznym, co on daje, jak go uzyskać i wiecie, i tam cuda niewidy. Teraz też chyba jest razem z tym, z kursem Między słowami o relacjach, o jakiejś tam promce. Coś pięknego. Coś pięknego. A jutro warsztaty w Warszawie prowadzę. Ale sobie będziemy doświadczać siebie. Wow!